Ostródzkim rytuałem stało się organizowanie Dni Morza na Jeziorze Drwęckim. Pierwsza impreza odbyła się w 1992 roku. Dwie dekady temu obchody miały zupełnie inny wymiar niż obecnie. Brzegi akwenu były dosłownie wypełnione po brzegi. Panował tu klimat, obok którego nikt nie mógł przejść obojętnie. Z okazji jubileuszu dwudziestolecia żeglarskiej zabawy dotarliśmy do nagrań z lat 90. i do wywiadu przeprowadzonego przez obecną redaktor naczelną Gazety Ostródzkiej Barbarę Hadaj z jednym ze współorganizatorów oraz sponsorów Ostródzkich Dni Morza, Edmundem Tołwińskim.
Może powie nam pan, skąd pomysł, żeby zorganizować Dni Morza właśnie w Ostródzie?
Organizujemy wiele imprez kulturalnych. Jesteśmy firmą, która nie tylko zarabia, ale umie również wydawać pieniądze na różne cele społeczne i tego typu potrzeby. W związku z tym sądzimy, że jest to dobry pomysł, żeby Dni Morza odbywały się nie tylko w Gdańsku, nie tylko w Szczecinie, ale w Ostródzie i w innych miejscowościach, wszędzie tam, gdzie kochają żeglarstwo i wodę i morze.
Dni Morza w Ostródzie odbyły się w ubiegłym roku, odbyły się teraz właśnie. Czy mamy szansę na przyszłość, na tego typu imprezę w Ostródzie?
Ja nie mam żadnych wątpliwości, proszę Państwa, pewne imprezy po prostu wtedy, kiedy są stałymi imprezami, dopiero mają swój charakter i się rozwijają. W związku z tym nie mam żadnej wątpliwości, że tego typu imprezy będą się odbywały i w przyszłych i następnych latach. Widzę tu wiele żagli z Iławy, z innych miejscowości. Ja myślę, że to jest fantastycznie integracyjny również jakiś element, także nie ma wątpliwości, że coś takiego będzie się działo dalej.
Nadzieje były duże, plany jeszcze większe. Zainteresowanie imprezą nieoczekiwanie zmalało. Ostródzianie nie wykazują chęci do współuczestniczenia w zabawie. W klubie żeglarskim świecą pustki, atrakcji dla laików praktycznie nie ma żadnych. Szkoda. To słowo ciśnie się na usta ówczesnych inicjatorów Dni Morza. Organizatorzy i uczestnicy regat chyba przywykli do skromnej formuły, której od kilku lat nikt nawet nie próbuje ożywić. Tu, w latach świetności, po prostu nie było mowy o nudzie lub siedzeniu w domu.
Przede wszystkim robiliśmy dużo imprez takich wodnych, nietypowych, powiedzmy na przykład drapywanie się na maszt, który był nad wodą, tak, jakieś drabinki takie między pomostami, między łodziami rozciągaliśmy belkę, po której wchodzili ludzie. Tak, różne takie igrce, których teraz mi brakuje na przykład. Tego klimatu, który kiedyś wytwarzaliśmy, tak? To fajnie, jak on by się pojawił. Chociaż mówię, dobrze, że w ogóle trwają te ostródzkie dni. No kiedyś jeszcze przecież spichrz oświetlaliśmy pięknymi światłami, tak? Mieliśmy komputerowo sterowane targety, takie tam 30-50 wiązkowe światła. Wówczas nie było tak, żeby jakieś żagle w czasie regat, tak jak teraz widzę, prawie całe przystanie łodzi, zamiast na wodzie to w marinie stoją.
Dla porównania pokazujemy imprezę właśnie z 2012 roku. Na wodzie jachtów całkiem sporo, ale i tak o połowę mniej niż niegdyś. Jedno, co się nie zmieniło, to chęć zwycięstwa i zacięta rywalizacja. No i może lepsze łódki, choć i to tematem spornym pozostaje. Wiele pamięta lata 90. Sentyment do sprzętu pozostał i do tamtych czasów, bogatych w rozrywki.
I 20 lat temu to był chyba 23 chyba 3 czerwiec. Pierwsze regaty startowało, prawda, z tego patrzyłem chyba około 60 łódek. W klasach, pamiętam, to były tak, sasanki sportiny do 6 metrów, powyżej 6 metrów i otwartopokładowe. Takie były klasy. W tej chwili startuje 35 jednostek, to naprawdę to jest dosyć, dosyć dużo. 35 załóg, po 3 osoby, około 100 osób. Było więcej imprez towarzyszących, były zawody wędkarskie, u nas zespoły szantowe grały. W tej chwili nie wiem, czy budżet jest mniejszy, nie wiem, co jest z tym spowodowane. Mi się wydaje, że po prostu były te regaty bogatsze.
Co by na temat Dni Morza nie mówić, trzeba przyznać, że impreza to dla zamkniętego grona, co staje się odczuwalne coraz bardziej z każdym rokiem. Na Drwęckim trwa walka o miano najszybszego, emocje sięgają zenitu, żeglarze dają z siebie wszystko, a kibice, no choć nieobecni ciałem, to być może duchem wspierają najlepsze załogi, co na 20. edycji imprezy było wyjątkowo ważne.
No cóż, w tym roku mamy nie najlepszą pogodę, jeżeli chodzi o wiatr. No niestety wiatr, który kręci, jest słaby, nie jest dla żeglarzy. No ale trudno. No nie tylko można pływać przy dobrym, silnym wietrze, trzeba również pływać, kiedy tego wiatru jest bardzo mało i kiedy kręci. Wtedy ten kurs żeglarski wychodzi i wtedy wiadomo, kto jest naprawdę dobry. No, mamy tutaj takie łódki właśnie lekkie, które będą na pewno w tej edycji będą wiodły prym. No ale zobaczymy, na wodzie wszystko się może zdarzyć, tak jak mówią w piłce, dopóki jest w grze, nie wiadomo, jaki wynik będzie.
I niech te słowa przełożą się nie tylko na regaty, ale również na finał kolejnych Dni Morza. Zabawa zagościła w kalendarzu ostródzkich imprez na dobre. Najwyższy czas, by wszyscy mieszkańcy zaliczali ją do ulubionych i najbardziej oczekiwanych. A jak widzieliśmy na archiwalnych nagraniach, do udanej zabawy brakuje naprawdę niewielkiego nakładu i dobrych chęci.